Zapraszam dziś na Jasień i Krzysztonów w Beskidzie Wyspowym. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, nie zapomnij zasubskrybować kanału. W linku pod filmem dodałem wszystkie informacje. Zapraszam serdecznie. Wejście na zielony szlak znajdujemy obok budynku Majerówka. Znajduje się tutaj przy drodze i skręcamy w lewo. Bardzo ważne, żeby tu na samym początku, na rozwidleniu, skręcić od razu w prawo, za zielonym szlakiem. Na początek wita nas taka droga po śniegu, wszystko zmrożone. Taka ładna tutaj mała polana się znajduje. I idziemy wzdłuż potoku. Pięknie to się prezentuje. Słychać w dali płynący potok. Popatrzcie sami, rewelacja. I cały czas droga wzdłuż strumienia po śniegu. Cały czas trzymamy się zielonego szlaku. Idziemy sobie spokojnie tutaj laskiem. Po lewej cały czas strumyk, o którym wspominałem wam wcześniej. Śniegu nawet trochę jest, jak tutaj widać. Droga jest w miarę prosta, nie jest jakaś stroma. I idziemy spokojnie cały czas zielonym szlakiem w stronę Jasienia. Jak zwykle spokojnie, cicho, niedużo ludzi. Droga bardzo spokojna. Cały czas zielony szlak, aż dojdziemy do samej góry. Tam będzie rozwidlenie. W lewo będzie można wtedy iść na Krzysztonów, a w prawo będzie droga na Jasień.
Popatrzcie tutaj, rewelacja, coś pięknego. Taka droga, świeci słońce, jest bardzo przyjemnie. Coś pięknego. Bardzo fajna trasa. Popatrzcie sami. I tutaj pokazuje nam się taka polana, którą tam z tyłu widać. Trasa jest rewelacyjna. Polecam każdemu. Najważniejsze, że trasa jest wydeptana. Idzie się po ubitym śniegu, więc jest dużo wygodniej. Nie trzeba po prostu odgarniać tego śniegu przez buty. Jak widzicie, jest tutaj cudownie. I zbliżam się powoli już do szczytu. Pogoda dzisiaj jest cudowna. Na górze tutaj jest takie rozwidlenie. Jest znak Mogielica, ale nim się nie sugerować, bo stąd jest dwie godziny do Mogielicy w lewo. Gdy będziemy szli w lewo, wcześniej dojdziemy do szczytu, który nazywa się Krzysztonów. Tam właśnie idę teraz, a następnie wrócę i pójdę w prawo na szczyt Jasień. Krzysztonów, jak widzicie, trochę przysypany. Szczyt znajduje się na wysokości tysiąca dwunastu metrów. A teraz wracam do skrzyżowania, idę cały czas prosto na następny szczyt, czyli na Jasień.
A teraz trasa na Jasień. Tutaj są momenty, że droga jest bardziej stroma, jednak nie aż tak bardzo. Zostało mi już tu niewiele. Tutaj po drodze na szlaku pokazują nam się już widoki, pokazuje nam się okolica. A tak tutaj prezentuje się królowa w naszej okolicy, Babia Góra. Babia Góra widoczna tutaj z polany w drodze na Jasień. Tutaj taka polana przed samym szczytem z widokiem na Tatry. Prezentuje się przecudownie. Trochę ludzi jest, wszyscy odpoczywają. A najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że jak chcesz czasem zrobić kilka kroków do przodu, żeby zrobić zdjęcie lub film, nagle okazuje się, że jesteś w tym śniegu po kolana. Bo tylko śnieg, który jest na trasie, jak tu widzicie, on jest wydeptany, on jest twardy. A tu po lewej stronie uważajcie zawsze, jak idziecie kawałek gdzieś, ponieważ zaraz możecie być nawet, tak jak ja kiedyś na Babiej Górze, w śniegu po pas.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I
Jasień ze wszystkich szczytów najbardziej przysypany, więc chyba zdjęcie zrobię tylko kucając przy nim. Jak na razie tutaj nikogo nie ma. Widzieliście po drodze też inny szczyt, Kutrzycę i piękną polanę, gdzie w okresie letnim można naprawdę odpocząć. Yy, czyli wychodzi na to, że dzisiaj są trzy szczyty.
Believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe?
So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Z tego wszystkiego dzisiaj wyszły mi trzy szczyty, a miały być dwa zaplanowane. A tu okazało się, że jeszcze tam na polanie doszedł jeszcze jeden. Więc trzy szczyty blisko siebie w jeden dzień. Nie trudno je znaleźć. Wystarczy trzymać się tutaj teraz żółtego szlaku na górze. Jest jedno skrzyżowanie, jedna polanka i na spokojnie można wszystko znaleźć. Po drodze jest kilka takich fajnych miejsc. Idziesz tutaj szlakiem, a w lewo takie strome zbocze i widok. Tam wcześniej właśnie była taka jeszcze mniejsza polana z widokiem na Babią Górę, a tutaj taka przyjemna droga, jak można zobaczyć. O! Poszedłby gość w dół, ale jest, stoję. O, i tutaj widać właśnie fajnie całą okolicę. Trasa fajna, przyjemna dla wszystkich, którzy mają tam już jakieś niewielkie doświadczenie. Szczyt jest na około tysiąca metrów. No jedynie trzeba mieć te raczki na nogach, dobre buty, takie wyższe, żeby po prostu wygodniej szło się po tym śniegu. No i tyle. I można iść. Fajnie, że dzisiaj jest bezwietrznie, bo zazwyczaj, gdy jesteś w takim rejonie jak tutaj, idziesz górną partią szczytów tutaj, czyli na samej górze, czasem tutaj jest mocny wiatr, ponieważ nic nie osłania. Dzisiaj jest fajna sytuacja z racji tego, że tego wiatru nie ma, idzie się tu przyjemnie. Jak macie jakiekolwiek rozwidlenie, patrzcie sobie zawsze na kolor na drzewie. I tak jak widzicie tutaj, A wracam zielonym i schodzę tutaj na dół. I powoli, cały czas w dół. Zawsze patrzcie sobie na kolor strzałki na drzewie. Schodzę zielonym szlakiem, obserwujcie drogę i tego się trzymajcie cały czas. Patrzcie na kolor szlaku. A niektórzy, jak widzicie, zbiegają tutaj z góry, z samego szczytu i to w krótkich spodenkach.